Siema YouTube. Nie jestem wcale na spacerze. Mało tego, nie jesteśmy wcale na spacerze w mieście, tylko jesteśmy na fiszkach. Yo, Darecki. Czekaj, łokieto? Teraz łokieto. Wybaczcie, że nie mamy masek, ale czujemy bardzo duży niedobór powietrza oddychając przez maski.
Urban Bank.
Szkodzi to naszemu zdrowiu, wobec czego postanowiliśmy ich nie używać, ale nie o tym. Znajdujemy się na miejskiej wodzie PZW. Mówić nie musimy. Kto wie, ten wie, nie, Dareczku?
No, to nie ten, nie?
Wszyscy obczają. Jest lekko po czwartej, przyjechaliśmy. Darek właśnie rzucał, żeby tutaj posprawdzać, jak wygląda temat z chabaziami, bo troszeczkę ich tutaj jest. I sobie na pusto porzucaliśmy. A postanowiłem, że tego markera nie będę rzucał teraz, wiesz, na kilka godzin. Na nockę trzeba będzie, że to ładnie podsypać i później go zdjąć, nie? Ewentualnie. I posprawdzamy, ja zaraz wam pokażę zestawy. Darecki jak się ogarnie też to ogarniamy i szybki dzionek, taki fajny, przed załamaniem pogody. Postanowiliśmy się wyrwać, także do boju. Słów kilka może, jak chcę tutaj próbować złowić karpia. Dwa zestawy, dwie różne prezentacje przynęty. Zaraz wam pokażę, tylko jeszcze będę musiał założyć kuleczkę. Jeden zestaw to jest chod. Tutaj możecie zobaczyć, na ciężarku nakleiłem pastę Pacific Tuna i w tej samej nucie zapachowej poleci także pop-up. Drugi zestaw na sztywniaczku, kulka wykonana na miksie Live System, podbita pływającym ziarnkiem sztucznej kuku. I ten zestaw z Live Systemem także będę chciał ciężarek obkleić pastą Pacyfic Tuna, a żeby to poprzełamywać troszeczkę. Także ja zaraz zarzucam wędki z kobry albo z procy. Parę kulek wstrzelę. Wczoraj byliśmy tutaj ponęcić troszeczkę wieczorem. Także miejscówka gdzieś tam powoli przygotowywana, aczkolwiek jeszcze sam nie wiem, gdzie na tej wodzie chcę siadać. Dlatego jeszcze nie skupiam się na jednym miejscu, sobie tak skaczę z boku w boczek. I tym samym, kochani, tym filmem rozpoczynam serię Projekt PZW. Projekt Safari wiosenny zakończony sukcesem, 10 w plusie weszło, cel zamierzony spełniony, czas realizować dalsze plany. O wszystkich opowiadał nie będę i spoilerował, a was po prostu zapraszam na dalszą część tego filmu. Tutaj wam jeszcze taki rzut z bliska pokażę. Pacific Tuna Pop-Up 15, do tego pasta. I tu możecie zobaczyć właśnie dokładnie jeszcze Live System na sztywniaku, tutaj chod rig z popkiem Pacific Tuna, obklejona pasta. Jak to mówią, machaj wędą, ryby będą. Czas to zarzucić, kurde, działamy. Jaram się tym powrotem w to miejsce.
Dobra, jak to mówią, robota zrobiona. Siedzimy teraz, relaksik.
Relaks, tak.
I taki nasz właśnie, o którym wspomniałem wcześniej, projekt PZW, który tak na dobre startuje w sumie od tego wypadu chyba, co, Dareczku?
Wiesz, to jest kwestia, że tak powiem, ustalenia.
No bo to nie jest tylko ta woda, nie?
No ale przede wszystkim tu się wszystko zaczęło. Z Arkadia, przynajmniej u mnie. 2003 rok, po powrocie z Łodzi.
Zobacz, 17 lat, nie? Twoja karpiowa przygoda właśnie, to jest twoja mekka ta woda.
Tak. Tu się moja karpiowa przygoda zaczęła.
I tak nawiązując do tej wody, na tej wodzie złowiłem swojego pierwszego w życiu karpia z PZW. Też. To nas łączy z tą wodą. Ty tutaj zacząłeś, a ja tutaj złowiłem pierwszego w życiu karpia z wody PZW. Mamy tutaj fajnie, słuchajcie, każdy z nas, szczególnie Dareczek, ile tutaj masz w linii prostej? Z 1,5 kilometra?
Bliziutko. Jak się rowerem rozpędzę, to muszę uważać, żeby nie przejechać.
Tutaj można... No. To jest fajne, bo jednak, kurczę, na te inne wody trzeba troszeczkę pojeździć, a pod nosem mamy piękne miejsca, nie?
Nie, to przede wszystkim tak. I nie wiadomo tak naprawdę do końca, co kryje ta perełka.
Jak to mówi stare porzekadło, cudze chwalicie, swego nie znacie.
No to wiadomo, że każdy gania za, że lepiej gdzieś jest, że więcej.
Wiesz co, no ja tutaj miałem przerwę z PZW z racji tego, że
No wiadomo, jakie były.
chcieli tutaj, słuchajcie, tutaj były chore pomysły, bo miasto chciało tutaj w ogóle tą wodę spuszczać, oczyszczać i wtedy wiadomo, co by się stało z rybą. Tutaj nie pływałoby nic oprócz kilku kaczek, nie? No i ewentualnie jakieś zarybieniówki później. I to tak się przeciągało, później były jakieś tam zakazy.
Karasie są niezniszczalne, się nie bój.
Karasion nawet spod mułu wyjdzie. Ale jak się sytuacja ustabilizowała, podjęliśmy decyzję, bo ty też, Darek, zresztą miałeś taką przerwę, chyba roczną, nie?
Nie, a ja z innego powodu, bo no niestety tak zwane mięsiarstwo po prostu tutaj koczowało, łowiło ryby, zabierało, no i człowiek po prostu nie chce patrzeć na takie rzeczy.
W sumie nadal robią, ale już mi się wydaje, że troszeczkę słabnie to wszystko, nie?
No ale nie, no już nie no, na szczęście już, bo teraz to jest od miasta, miasto się tym opiekuje, OSIR.
No.
No i trochę ukrócili takie właśnie pijackie eskapady.
Bardziej pilnują. Bo tutaj była, słuchajcie, rzeźnia, nie? Na którą aż się też nie chciało patrzeć. To też między innymi jeden z moich powodów był. Często zresztą w prywatnych rozmowach sobie, Dareczku, debatowaliśmy. I słuchajcie, chciałbym poruszyć taki temat. Na wielu forach widzę często, że o, karp z PZW to się liczy podwójnie.
Powiem wam szczerze, już dawno chciałem poruszyć ten temat i według mnie to jest totalna głupota, bo czym się różni woda PZW od wody komercyjnej? Niczym. Ilością ryb, co najwyżej, bo przecież w takich wodach jak ta, złowię tutaj karpie i co, będę się jarał, mam karpia z PZW? Przecież ten karp sam tutaj też się z siebie nie znalazł, on też tutaj <laughs> został zarybiony. On jest tutaj cały czas dorybiany, wiecie, to jest takie, ja powiem szczerze, takie dorabianie sobie zajebistości duże, że złowiłem karpia na PZW, bo Dareczku, zobacz, mały szwałk.
Za karpie z PZW też płacimy składki.
Ktoś powie, nie?
A co za różnica, czy płaci się składki takie, czy płaci się za
No. Wszędzie jest pieniądz.
no pieniądz, no wiadomo. Ale tak naprawdę to najważniejsze, żebyśmy się dobrze czuli, gdzie byśmy nie łowili, czy PZW, czy komercji.
No. Słuchajcie, jeżeli ktoś ma siano, będzie jeździł cały czas na Gosławice i nie piszcie później pod komentarzem takiego człowieka, pod zdjęciem takiego człowieka, że o, z Gosławic to każdy by połowił. Ja zawsze mówię, to jedź i złów.
No dokładnie.
Konsensus tego wszystkiego powinien być pomiędzy tym, że szanujmy wzajemne wybory różne. Jeżeli ktoś chce jeździć tylko na PZW, kolegów, ktoś jeździ tylko na PZW, dobra, szacun.
Szanujmy swoich kolegów, no.
Ktoś chce jeździć tylko na komercję, bo po prostu, nie wiem, lubi sobie chociażby ten komfort, który przemawia za komercją, że zarezerwujesz sobie stanowisko, nikt cię nie podsiada, co na PZW często ma miejsce, jednak bądźmy szczerzy.
Tak. Tak. O!
Chodzi o to, panowie i panie, bo coraz więcej pań też karpiuje, panie i panowie, łówmy karpie tak, jak lubimy, na sprzęt taki, jaki mamy, nie patrzmy, że ktoś ma lepszy, gorszy.
Panie i panowie.
Ważne, żeby mieć taki, który da wam radość.
I się cieszyć, i się cieszyć z tym.
Niech to będzie wędka za 50 zł, jeżeli będzie dawała wam radość. Ja sam od takich wędek zaczynałem.
Każdy zaczynał tak.
Jedną jeszcze mam na pamiątkę, sobie zostawiłem Jackson Harmony Carp. Super wędeczki, one do samego końca, zanim je wymieniłem na późniejsze modele, one bardzo dobrze sobie radziły. Ja nie miałem z nimi żadnych problemów, nie? Chcieliśmy wam takie rzucić przesłanie, żeby szanować się nawzajem, bo coraz więcej jest takiej nienawiści, chorej zazdrości jeden między drugim. Dużo przelewanie się żółci w sieci, gdzieś tam w komentarzach i tak dalej.
O!
O, pikło coś u Dareczka.
Jest stara zasada.
Wyluzujcie!
Jak byłem jeszcze redaktorem Karpaszyn, już x lat temu, to zauważyłem jedną tendencję. Ludzie lubią tych, którzy mają gorzej, a nie szanują w ogóle tych, których nie stać na tańszy sprzęt. Ale to jest smutne, smutne, bo nie każdemu w życiu się układa dobrze. Czasami z różnych powodów No mamy tyle pieniędzy, ile mamy. I takie stygmatyzowanie.
Ale słuchaj, znam też ludzi, którzy, wiesz, którzy mają pieniądze, ale na przykład kupią sobie wędkę za, dajmy na to 200 zł i oni nie potrzebują niczego więcej, nie?
No tak.
A są też ludzie, no bądźmy szczerzy, którzy, cholera, mamy ciężkie czasy, teraz tym bardziej nie każdego stać na nie wiadomo jakie kije, nie?
No tak.
Pozwólcie tym osobom się cieszyć, te osoby także chcą łowić karpie. Nieważne, czy on ma matę Jacksona, bo na forach, o, zmień matę, tu taka, tu taka. Już tam nie będę wymieniał kto co i jak, bo wiele osób ten film ogląda. Pewnie ci, co szczególnie jak się materiał pokaże, od razu łapę w dół dają po minucie materiału.
Niech.
<laughs> Gdzie tego się nawet filmu przewinąć w takim czasie nie da. Szanujmy się nawzajem, panie i panowie, pozwólmy się razem cieszyć tą pasją. Wędkarstwo to jest tak piękne hobby. Z natury to jest takie hobby właśnie takie mocno uspokajające, chillujące, nie? Dostarczające często adrenaliny. Pielęgnujmy to, a nie sobie wbijajmy kołki w plecach, bo ktoś ma, nie wiem, taki sprzęt czy taki, bo ktoś łowi na PZW, ktoś łowi na komercji. Niech każdy łowi tak, jak chce łowić, na sprzęt, jaki chce łowić, na jakiego przede wszystkim stać i na wody, które sam wybiera, gdzie czuje się najlepiej, nie?
No, niech wybiera. A jeżeli ktoś ma potrzebę sprawdzenia się na trudniejszych wodach, bo wcale nie powiedziane, że wody PZW są trudniejsze niż niektóre wody komercyjne.
Sam wiesz, że niektóre PZW to ojej, są naprawdę...
No.
Znam przypadki, nie będę wymieniał kto co jak, ale niektóre wody są takie, że przyjedziesz, łowisz jak lepiej niż na niejednej komercji, nie? A zobacz, ktoś może powiedzieć, komercja mały szwałp, nie?
No to wszystko zależy.
Ha! Zapraszam. <laughs> I tyle powiem w temacie, nie?
Już nie jeden przesiedział tam tydzień i przeprosił tą wodę.
No znamy przecież osoby, które po dwa, trzy...
Sam to doświadczyłem.
Ale zobacz, są ludzie, którzy po 2-3 sezony nawet jeździli, tam nie mogli złowić ryby.
No.
2-3 sezony nawet. I to nie jeden raz czy dwa razy w roku, nie? Tam siedzieli naprawdę kupę czasu.
To jest tak.
Się rozgadaliśmy. Ja powiem tylko tyle. Szanujmy się nawzajem. Jeden niech łowi na PZW, drugi na komercji, trzeci na Jacksona, czwarty na Century, czy tam Jorki, cokolwiek ma pod ręką.
I pomagajmy sobie.
Pomagajmy, wspierajmy. Bo często widzę też, słuchajcie, że ktoś tam wstawi zdjęcie przyponu, czy jest to już, a baba, ura, bura, wiesz. Dużo ziomów od razu wypisuje, co on tam nawyrabiał. Tylko ja do każdego z was teraz powiem jedną rzecz. Przypomnijcie sobie swoje początki. Jak wyglądały wasze pierwsze przypony, jak wyglądało wasze pierwsze łowienie. Bo teraz to już jak wiesz, każdy tam podziałał troszeczkę, to już wiesz, jestem gościu i teraz już ten młody narybek mogę skarcić, nie?
Tak. Połowił, no.
Takie przesłanie, które chcielibyśmy, żeby każdy z was wziął po prostu do serca, nie? Żebyśmy się wszyscy tym cieszyli, pomagali sobie. Ktoś coś robi źle, to nie krytykujcie go, tylko mu po prostu pomóżcie.
Poradźcie, poradźcie.
Doradźcie, pomóżcie. Czujecie się w tym mocni, jesteście bardziej doświadczeni. Rzućcie dobrą radę dla młodych adeptów sztuki karpiowej.
Podzielcie się swoim doświadczeniem, a nie...
Ja sam takich rad chętnie posłucham. Przecież co, ja od 2014 roku łowię karpie.
Tu każdy nam nie.
Ja jestem młody na rybach, zobacz, ty robisz to 17 lat i też się nadal uczysz, nie?
No też i super, i też każda cenna uwaga, która pozwala doskonalić się w naszym hobby, jest na wagę złota.
Dokładnie tak samo pod tymi filmami przecież ja bardzo chętnie wysłucham konstruktywnej krytyki w komentarzach. Tylko uzasadnionej krytyki, a nie gdzieś tam taka opinia, jak ja to nazywam, z dupy. Ja konstruktywną krytykę zawsze przyjmę na klatę. Popełniam wiele błędów, bardzo wiele ich będę popełniał. Jeżeli czasami coś wyłapiecie, pogadajmy sobie, tak na luzie o tym, nie?
Nie popełnia błędów tylko ten, który nic nie robi.
I tym miłym akcentem zrobimy sobie zaraz jakieś jedzonko, łyk jakiegoś tigerka i tych rzeczy dziwnych i działamy. Słuchajcie, Dareczek to jest jakiś kurde mol prorok. U niego pikało i opowiada historię, że kiedyś tak samo miał i u jednego pikało, a z drugiej strony branie. I miałem odjazd, słuchajcie, mam rybkę. Zobaczcie to. Ojej. Branie z zestawu z kulką pacyfic tuna na pop-upa. No pokaż się, zaraz cię wypuścimy, się nie denerwuj. Piękna ryba. Zaraz ją zresztą zobaczycie. O ile da się pokazać. Pierwszy z PZW w tym roku. Lepiej projektu PZW zacząć nie można było niż taką piękną rybą. Wczoraj podnęciliśmy kulkami na miksie Live System. Dosyć dużo, Dareczek i ja. Dzisiaj także jeszcze pokobrowaliśmy. I oto efekt naszej pracy. Mua.
Weź, wypchnij do przodu.
A Dareczek zdjęcie robi. Jestem, słuchajcie, taki szczęśliwy, jakbym złowił jakąś dwudziechę. Teraz go szybko zważymy i wypuszczamy, bo nasze okazy pływają dalej. Mua, piękny jesteś. Także
To ja zdjęcie zrobię.
to niech pan sobie złowi, to będzie pan sobie zdjęcia z nimi robił. Takie uroki PZW, kibiców nie brakuje. Pozdrawiamy pana. A rybce zwracamy wolność. Łamiemy serce, nie? Że do wody wraca trochę.
Ja oglądam te programy.
A, to dobrze. Także projekt PZW rozpoczęty z przytupem, teraz niech Dareczek jeszcze dołowi, jest petarda. No i słuchajcie, jaranko jest niesamowite. Kurczę, ja pamiętam, jak nagrywałem dla was pierwszy film, jak był taki ziąb i mówiłem, że wiele razy mogą być takie wypady, na których nie będzie nawet pika, ale w końcu to wynagrodzi. No ja miałem, kurde, takiego farta. Drugie podejście i udało się przechytrzyć rybkę. Wczoraj tam sobie właśnie podsypaliśmy troszeczkę. Myślę, że takie pół kilo poszło leciutko kulki wczoraj w dwóch. Bo ja miałem takie trzy, kurde, dobre garście, Dareczek też. Dzisiaj też troszeczkę tutaj, ja garść już kulek dzisiaj mniej posypałem. Szesnastki, malutkie kulki. I zobaczcie, kurde, piękne branie. I w ogóle przed chwilą zaczęło mi opuszczać z lewego kija, gdzie mam pojedynczą kulkę na miksie Live System z tą sztuczną kuku, co wam pokazywałem. Ale popuściło trochę i stanęło, nie? Zaraz będę ten kij właśnie przerzucał, Dareczek się właśnie też zbroi. Zaraz przejdziemy do tego, co Darek wymyślił. Bardzo jestem ciekawy, jak on właśnie podchodzi do tych szybkich wypadów. Trochę widziałem, ale on mnie cały czas zaskakuje, <laughs> powiem wam szczerze. A siedzi obok, tylko się uśmiecha spod maski. Ja też mam na wszelki wypadek. Także słuchajcie, to jest mega, mega, mega. No jaram się niesamowicie, słuchajcie. Darek też się śmiał, jak holowałem tą rybę, to tak mi się po prostu nogi trzęsły. A od razu czułem, że jest fajna. I tylko przygadał, tam piknie, tu pojedzie. I faktycznie u mnie tylko takie było takie pik, pik i kurde, piękna, pełna rolka. Ale Delkin pięknie zagrał, masakra. Po prostu się, kurczę, mega cieszę. No przede wszystkim to, że to, co sobie wymyśliłem, zadziałało. Czy to był przypadek? Nie wiem. Bo sami wiecie, że my, wędkarze, lubimy sobie dopisywać ideologię, jak coś się udało. Ja nie chcę tutaj sobie układać nic, że jestem taki super, że wczoraj podnęciłem, dzisiaj zarzuciłem złotą kulkę i wzięło. Tylko po prostu gdzieś tam to, co sobie w głowie poukładałem, sprawdziło się. Jestem mega szczęśliwy.
Tak jak wczoraj Paweł mówił, wieczorkiem przyjechaliśmy i zanęciliśmy trochę live systemem. Dlatego podwójny live system. O. No i koniecznie będę w tym sezonie testował na Arkadii Pawła Raka, którym się w wielu wodach sprawdzał, a tu jeszcze nie próbowałem, będę próbował. Podbiłem sztuczną kukurydzą. Jak będzie branie, to powiem wam sekret, sekret.
Zdradzimy sekret.
Jak nie, to sekret zostanie dla nas.
Zdradzimy sekret. No słuchajcie, będę przerzucał teraz lewy zestaw. Tutaj kuleczka Live System podbita sztuczną kuku. I wszystko zatochłałem w Roasted Nut Compound. Zobaczcie, jaki się glucik ładny zrobił. I to będę teraz właśnie przerzucał na lewym kiju, bo tam coś przed chwilą, to co mówiłem, było takie opuszczenie delikatne. Ale jaja, siedzimy, gadamy, a tu gwizd, Darek holuje rybę.
Ale jaja, ale pięknie. Ale to się dzisiaj układa. Jest piękna rybka. Hol udało się szczęśliwie zakończyć. Tam coś tylko pika. Jejku, jak super. I powiedz na co?
O Jezu. No, na Pawełka Live System.
I to jeszcze to, co pomaczaliśmy w tym ekstrakcie.
To, co mówiłem. Wczoraj nęciliśmy live systemem, założyłem dwa live systemy i jest.
Jeszcze go na chwilę pokaż, ale śliczny jest, kurde. No piękna ryba, ale napasiony, co? Krótki, ja mówię, swój na swojego trafił. Ach. Weź go ładnie. Będzie zaraz fotka. Petarda, Dareczku, petarda.
Jak pięknie złowić, rozpocząć sezon w miejscu, gdzie wszystko się zaczęło. Powrót po paru latach na Arkadię uważam za...
Udany. Patrz zaraz, tu będzie branie. <laughs>
No, tam jest raczej.
I poszła rybka. No słuchajcie, to co dobre szybko się kończy.
Tak jest, ale...
Ale tak miało być, że to był szybki wypad. Od 4 do 11 był taki plan, jest godzina za 5 11, pakujemy wędki.
Zwłaszcza, że na widokręgu szykują się chmurki.
Tak, już przelotnie padało, ma zaraz jeszcze popadać.
A
No i mam chyba mam, coś mi,
może potwierdzić.
ale albo bateria, czy coś, no nie wiem. Czekaj, coś mi kurde, ale czułość mam taką, wiesz, ustawioną. My tu pożegnanie na gazie, to jeszcze może to słyszeliście w tle.
Może zaraz będzie.
Może zaraz jeszcze będzie, kurde, branko. W każdym bądź razie, chodź Dareczku, jeszcze się pokaż. W każdym bądź razie, słuchajcie, tą zasiadką rozpoczynamy wstęp do naszego wspólnego projektu PZW, w którym zobaczycie między innymi też takie wypady na kilka godzin, w których postaramy się wam pokazać, że nawet gdy nie macie czasu, warto ruszyć pupkę z domu, bo jest szansa na rybkę dopiero kiedy wędki są w wodzie.
Tak jest. Machaj będą, ryby będą.
Zobaczycie także dłuższe zasiadki. Więcej spoilerować nie będziemy, bo plany są dobre. Nie będziemy zapeszać. Niech się dzieje. Dziękuję ci, Dareczku.
A, dziękuję.
Pakujemy się. A, jak mi jeszcze...
Łapka w górę, łapka w górę i subskrybujcie.
Ta, i też, żeby Gała był na filmach. Motywujcie Gałę.
Nie żałujcie, nie żałujcie.
A jak mi jeszcze pojedzie, to zobaczycie rybkę. Tymczasem subskrybujcie kanał. Do zobaczenia na kolejnych produkcjach. Siema!